Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, słowo dzisiejsze to Abraham. Ciężka jest ta dyskusja, codzienna dyskusja Jezusa z Żydami, ale myślę, że warto skupić się na tym, co słowo mówi do nas. A do mnie przemówił dzisiaj Abraham, to znaczy świadomość tego, że ktoś był przed nami, ktoś będzie po nas. Nic od nas się nie zaczyna, ani na nas się nie kończy. Myślę, że warto dzisiaj pomyśleć o Abrahamach, chociaż znalazłem tutaj na plebanii, gdzie głoszę rekolekcję właśnie Mojżesza. Nie znalazłem Abrahama, ale to ten Mojżesz dobrze pokazuje to, że nasze korzenie i nasze fundamenty są w jakichś konkretnych sytuacjach, w konkretnym czasie, w konkretnych osobach, że dzisiaj trzeba nam. Za tych naszych Abrahamów podziękować Panu Bogu z całego serca. Głoszę tutaj w Stanach Zjednoczonych rekolekcję o siedmiu sakramentach, o obecności Jezusa w siedmiu sakramentach. W Wielkim Tygodniu opublikujemy tę rekolekcję na profetopel, już teraz chcę je zapowiedzieć, ale, kochani, jeżeli mówimy o tej obecności Chrystusa w siedmiu sakramentach i o tej ciągłości historii zbawienia, to właśnie zachwyca to, że nie, nie, nie wzięliśmy się z kosmosu, że mamy swoje korzenie, swoją ciągłość, swoją historię, że jesteśmy w planie Bożym od zawsze. To jest cudowne, to zachwyca. Dlatego, kochani, spróbujmy dzisiaj podziękować każda i każdy z nas za naszych Abrahamów. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia, i do zobaczenia jutro.